Dla finansowej edukacji.
Dzisiaj natomiast poruszę temat ceny oraz zmienności cenowej na giełdzie, która tak naprawdę nie jest od nas zależna i nie mamy na nią wpływu. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dobre firmy czasami spadają nawet trzydzieści albo i czterdzieści procent. Wszystko tak naprawdę zależy od pana rynku, który jest nieprzewidywalny i często bardzo chamski. Każda firma posiada wartość wewnętrzną, którą możemy oszacować stosując czy to analizę, czy wycenę D C F lub stosując yy, wykres, czy po prostu obliczenia dotyczące przyszłej yy, przepływości kapitału oraz przyszłych zysków, dlatego, bo celem każdej firmy jest zysk. Oczywiście firmy czasami próbują zaniżać swój zysk właśnie, żeby na przykład nie zapłacić podatku, ale koniec końców najważniejszą rzeczą jest y, dla firmy y, możliwie jak najwięcej zdobycie kapitału w okresie czterech, y, czterech kwartałów, czyli pełnego roku. I każda firma szanująca się chce, żeby z roku na rok te wyniki się polepszały i kapitalizacja firmy rosła. Oczywiście każda firma ma inną politykę, niektóre są dywidendowe, niektóre wszystkie pieniądze reinwestują, natomiast każda firma chce mieć rok do roku lepszy zysk, niezależnie od sytuacji ekonomicznej oraz sytuacji danej branży. Najlepiej być liderem danej branży, natomiast pomimo to, że jesteśmy w stanie wykonać takie obliczenia, które nam pokazują mniej więcej, oczywiście one nie są idealnie, ale możemy sprawdzić, ile firma dana powinna kosztować względem swojej branży. Czyli na przykład mamy firmę X, która jest obecnie wyceniana na miliard dolarów i wskaźniki fundamentalne podpowiadają nam, że jest średnio trzy razy tańsza od yy, z całego rynku. Pomimo że posiada lepsze marże, lepsze, yy, lepszą sytuację i kondycję finansową oraz jest tańsza. I wtedy dokładnie musimy zbadać, czy rzeczywiście ta spółka jest tańsza yy, tylko dlatego, bo jest po prostu okazją inwestycyjną i pan rynek, tak zwany pan rynek, o którym mówi często Benjamin Graham, yy, nie wycenia jej w odpowiedni sposób, bo, no bo po prostu rynek jest głupi i często się myli, czy po prostu jest gorsza od swojej konkurencji, może jest mała, może miała jakiś problem, ma problemy w zarządzie i źle prowadzona. Natomiast yy, najważniejsza jest cena. Jeżeli dzisiaj bym zakupił w tej y, akcję tej firmy i one następnego dnia spadłyby o trzydzieści procent, nie byłoby to nic dziwnego, pomimo że jej wycena jest dużo poniżej wartości rynkowej w stosunku do swojej branży. Wynika to przede wszystkim z psychologii tłumu oraz z jeszcze innu tam innych czynników, natomiast cena w krótkim terminie tak naprawdę Jej zmienność jest tak wysoka z tego powodu, że rynek jest emocjonalny. I jeżeli mamy wycenę realną, to ona jest, rośnie sobie powoli. Jestem w stanie wyliczyć, jaką wartość obecnie ma Facebook. Natomiast te wszystkie zmienności cen, dwanaście procent w górę, trzynaście procent do dołu, piętnaście procent do góry w danym kwartale czy miesiącu, to jest tylko psychologia ludzka. Wykres wyceny wartości firmy jest bardzo prosty i spokojny. On nie rośnie z, z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień trzynaście do czternastu procent. A wycena, którą my widzimy, to jest tylko zmienna. I y, to jest właśnie główny problem, dla którego inwestorzy nie zarabiają na giełdzie. Jeżeli kupią dziś aktywo, na przykład za cały kapitał, nie stosują żadnej dywersyfikacji, co jest oczywiście błędem, ponieważ no, dywersyfikacja duża jest również błędem, natomiast brak dywersyfikacji, czyli wsadzanie wszystkich jajek do jednego koszyka, jest jeszcze większym błędem, bo wtedy narażamy sto procent kapitału na stratę i to jest kompletna głupota. Jeżeli taka osoba kupi fi- akcję firmy X za, dajmy na to sto tysięcy złotych i to dla niej jest znacząca kwota, a jutro ceny akcji spadną o trzydzieści do czterdziestu procent, co jak powiedziałem, nie wynika z złej tej, tej firmy, czyli ze złej analizy podejścia do tej firmy, tylko z innych czynników zewnętrznych, takich jak ogólna sytuacja na giełdzie, zachowanie indeksów, a przede wszystkim psychologia tłumu, która jest główną zmienną w krótkim okresie czasu. Wtedy taka osoba się wystraszy i po prostu sprzeda swoje akcje i będzie się zastanawiała, kurde, czy ja dokonałem dobrej analizy, czy złej? Czy to jest dobra spółka, czy zła? I im bardziej y, będzie taka osoba zmartwiona, zdenerwowana, zestresowana, y, tym będzie bliżej dołek i prawdopodobnie będzie lokalne odbicie. O tym również mówił Benjamin Graham, że y, dopóki rynek jest przesączony optymistami, ceny akcji w długi, dłuższym terminie prawdopodobnie będą spadać. Natomiast jeżeli ostatni optymista wycofa się ze swojej inwestycji i uzna ją za swój błąd, wtedy będziemy mieli dołek i wtedy trzeba kupować. Ja również często miałem taką sytuację, dlatego, bo nikt nie jest perfekcyjny, również na giełdzie, nawet Warren Buffett, więc tym bardziej ja. I również zdarzały mi się takie sytuacje, że miałem pewne wątpliwości co do firmy, którą zakupiłem. Kupiłem czasami akcje, które spadały po trzech, czterech dniach o trzydzieści do czterdziestu procent i przy moim portfelu, który jest bardzo skoncentrowany, taki spadek wydaje się dość bolesny. Natomiast zdawałem sobie sprawę i z tego, jak działa giełda, i przypominałem sobie pewną historię.
Mianowicie w, już parę ładnych lat temu przeczytałem historię legendarnego inwestora Petera Lyncha, który jest znany z no, bardzo wysokiej stopy zwrotu w funduszu Magellan, Magellan, którym zarządzał. Jego inwestowanie również opierało się na inwestowaniu w wartość. Było trochę odmienne do filozofii Buffetta, bo tam on stosował częstsze, częstszą sprzedaż swoich aktywów, co później uznał za błąd, oraz stosował jednak trochę większą dywersyfikację, ale to zazwyczaj wynikało nie może z jego filozofii, tylko z pewnych wymagań funduszowych. Natomiast historia Petera Lyncha dotyczy takiej spółki jak Taco Bell, która obecnie należy, z tego co pamiętam, do Pepsi. Jest to słynny fast food żarcia meksykańskiego w Stanach Zjednoczonych i on kupował tą akcję tej firmy w taki sposób, że któregoś razu skosztował tych dań, które oni tam podają i zauważył, że po pierwsze cena jest relatywnie niska w stosunku do jakości, po prostu jakość i szybkość wykonania tych dań jest na wysokim poziomie. Po zażyciu, po spróbowaniu tych dóbr, po prostu sprawdził dane fundamentalne tej firmy i uznał ją za dobrą inwestycję i naprawdę fajny pomysł, żeby no, zainwestować w tą firmę w długim oczywiście terminie. Wyliczył sobie wartość tej firmy, jaka może być w przyszłości, no i zaczął kupować akcje. Pierwsze jego zakupy tych akcji oscylowały mniej więcej w granicach czternastu dolarów za akcję, co wydawało mu się rozsądnym poziomem. Niestety, tak to bywa w inwestowaniu w wartość, że czasami wykres w pewnym krótkim terminie nie idzie w naszą stronę, jaką byśmy chcieli. Czasami spotkamy trupa wypadającego z szafy, a czasami po prostu firma ma gorszy okres i nie mamy na to wpływu. Wtedy ceny akcji z czternastu dolarów zaczęły powoli spadać i tak sobie spadały, może nie tak powoli, ponieważ w szybkim czasie z czternastu dolarów akcje spadły do jednego dolara. Mimo wszystko Peter Lynch cały czas dokupował te akcje, dlatego bo trzymał się swojej strategii i rozumiał, jak działa wycena w stosunku do jej zarobków tej firmy. Wiedział, jak wyliczyć stosunek zarobków do realnej wartości akcji. Są na to proste wzory matematyczne. To też nie, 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 nie trzeba się akurat stosować matematyką. Wystarczyło spróbować tego dobra, zobaczyć, jaką ma konkurencję na rynku i jeżeli dokonamy takich wyliczeń, sprawdzimy zarząd, sprawdzimy jakość firmy, zobaczymy, że ona jest relatywnie niższa, ta wycena w stosunku do całej branży, wtedy mamy pewność praktycznie, że w długim terminie ta cena zawróci. I tutaj mieliśmy bardzo hardkorowy przykład, dlatego, bo wycena akcji od pierwszego zakupu spadła aż o dziewięćdziesiąt dwa procent, nawet z hakiem dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem. dziewięćdziesiąt dziewięć procent inwestorów nie wytrzymałoby takiego spadku, tym bardziej, że on musiał uśredniać tą wycenę, żeby ta stopa zwrotu później przy wybiciu była większa. Natomiast w długim terminie wyszedł na swoje, ponieważ akcje, z tego co pamiętam, Taco Bell z tego jednego dolara wzrosły do ponad chyba czterdziestu czy, czy mocno ponad trzydziestu. Więc tutaj po uśrednieniu ta cena jego zakupu była no, dużo niższa od późniejszej wyceny, co pokazuje, że warto być cierpliwym, inwestując w strategii opartej na inwestowaniu w wartość. Takich przykładów było więcej. Również można powiedzieć historię Benjamina Grahama, który był bardzo mocno zaangażowany na giełdzie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i podczas tego kryzysu jego portfel inwestycyjny spadł do prawie siedemdziesięciu procent. I uwaga, ja tutaj mówię o największym kryzysie giełdowym, krachu w historii, kiedy to banki centralne prawie w ogóle nie interweniowały na rynku, i mówię o inwestorze, który jest uważany za króla inwestowania w wartość, czyli jego firmy były na tyle nisko wycenione, że tak naprawdę ich wartość likwidacyjna była poniżej wartości, y, która ta firma y, była na giełdzie wyceniana. Co to oznacza w praktyce? Że wartość posiadanego majątku firmy, na przykład w postaci gotówki, była większa w stosunku do wyceny giełdowej. Takie okazje, już to kiedyś wspominałem, bardzo ciężko obecnie znaleźć na rynku. Natomiast z tego powodu, że wtedy ciężej było po prostu, był, dostęp do informacji był dużo cięższy niż obecnie, wtedy takie okazje się pojawiały i też zainteresowanie może rynkiem kapitałowym nie było takie wysokie. I Benjamin Graham stracił, miał, może nie stracił, miał w pewnym okresie na samym dołku praktycznie minus siedemdziesiąt procent portfela inwestycyjnego. Jak sam on o, ty, o tym pisze i o tym mówi, naszły go pewne wątpliwości, czy tak naprawdę jego szkoła inwestowania ma sens, czy to, co on robi, jest dobre i słuszne. On po drodze podczas tego spadku dokopywał akcje, żeby uśredniać cenę, natomiast był na bardzo poważnym minusie i sam uważał, sam twierdził, że no, podczas tych, tych gwałtownych spadków, że jest no, to niebezpieczna sytuacja i był sam wystraszony. Czyli ojciec analizy fundamentalnej był sam wystraszony i miał pewne wątpliwości. I dlatego później, przytrzymując tę akcję, uznał, że jego filozofia ma sens i to wszystko tak naprawdę działa. I przedstawił swoje, swoją zasadę, która powinna być cytowana niezależnie od sytuacji rynkowej przez każdego inwestora, który inwestuje w wartość, czyli rynek w krótkim okresie działa jak maszyna głosująca, czyli to jest typowa demokracja, ustrój, który jak wiadomo jest w pewien sposób niewydajny. Natomiast w długim okresie Firmy działają jak waga do ważenia pieniędzy. I ta waga pokaże nam, czy firma, w którą zainwestowaliśmy, jest dobra pod względem fundamentalnym, bo koniec końców każda firma zostanie wyceniona przez pan rynek w sposób sprawiedliwy. Pan rynek to jest taka metafora, która jest używana często przez inwestorów wartość. Pan rynek lubi zaskakiwać, lubi wprowadzać pewne mm, ciekawe sytuacje rynkowe. Natomiast on w pewnym, w pewnym czasie y, czasami się myli, czasami y, ma rację, czasami ta wycena jest przesadzona i pan rynek chce nas hojnie obdarować, wtedy powinniśmy realizować zyski. Natomiast pan rynek prędzej czy później naszą inwestycję wyceni w sposób sprawiedliwy. My nie powinniśmy przejmować się chwilową stratą. Oczywiście można redukować straty stosując opcje, natomiast ja każdemu inwestorowi polecam trzymać stratę i sprawdzać swoją psychologię. Nawet na dużych kwotach. Uważam, że to jest dobra nauka. Oczywiście, jeżeli te kwoty zniszczą nam życie, nie wytrzymamy tego psychologicznie, to nie powinniśmy tego robić. Natomiast ja sam lubię mieć przez pewien okres stratę. Lubię kupować akcje, które są po pewnych wybiciach. Jak zaczynają spadać, ja tak naprawdę czuję, że żyję i czuję, że jestem inwestorem. Bo rozumiem, jak działa rynek i wiem, że jeżeli ja kupię dobre aktywo w długim okresie czasu, to na tak, tak czy siak, czy mi się to podoba, czy nie, będzie rosło i po drodze te wszystkie zmiany, tam czy coś spadnie dwadzieścia procent, trzydzieści procent, to nie ma co się tym ekscytować. Równie dobrze mój portfel z tego powodu, że jest bardzo skoncentrowany, ja tak naprawdę posiadam do dziesięciu akcji, do dziesięciu, a większość czasu posiadam sześć akcji, więc jeżeli ktoś nie rozumie, jak ja mam bardzo skoncentrowany portfel, to mogę powiedzieć, że podczas naprawdę mocnych obsunięć giełdowych mój portfel traci nawet do pięćdziesięciu procent. Ono się, rzadko się to zdarza. Tak naprawdę to się w ogóle nie zdarza, bo ja czasami stosuję jednak opcje w celu hedżowania pozycji. Natomiast mój portfel traci, te, może stracić pięćdziesiąt procent w krótkim okresie czasu. Więc większość osób nie wytrzyma tego psychicznie. Natomiast ja zawsze posiadam jakąś gotówkę w zanadrzu i posiadam aktywa, które mimo wszystko wzrosną podczas krachu. Wiem, jak działa hedżowanie, hedżuję się, zabezpieczam swoje pozycje potem, żeby w przypadku takiego krachu móc sprzedać akcje po cenie, która została wcześniej określona w opcjach i za tą gotówkę skupować te same akcje, tylko po niższej cenie. Ja stosuję takie pewne mechanizmy rynkowe, natomiast cena w krótkim terminie mnie nie obchodzi i jeżeli chcecie Państwo otrzymywać, mieć lepsze stopy zwrotu od rynku, dużo lepsze, mówię tu o stopach zwrotu między dwadzieścia a czterdzieści procent i to nie jest wcale bajka, bo jeżeli przeanalizujecie sobie rozmowy czy wykłady Warrena Buffetta, to on sam powiedział, że on jest w stanie na małym kapitale do dziesięciu czy tam do trzydziestu czterdziestu milionów dolarów osiągać stopy zwrotu w wysokości pięćdziesiąt procent rok do roku. Oczywiście to nie będzie idealnie pięćdziesiąt procent, raz będzie trzydzieści, raz sześćdziesiąt, raz siedemdziesiąt. Natomiast on powiedział, że gwarantuje, że jest w stanie na mniejszym kapitale dla niego wygenerować taką stopę zwrotu. Dlatego ja uważam, że jestem w stanie wygenerować stopę zwrotu w wysokości między dwudziestu a czterdziestu procent rok, rok do roku w pewnym okresie, chyba że mój kapitał w drastyczny sposób się zwiększy na przestrzeni tych lat i po prostu możliwości wynikające z inwestycji w mniejsze spółki, czy niedowartościowane, czy, czy, czy po prostu będę miał pewne ograniczenia regulacyjne, wtedy ta stopa zwrotu i ona się dużo, dużo zmniejsza. Natomiast jeżeli chcecie osiągać rezultaty na poziomie dwudziestu do czterdziestu procent, musicie się przyzwyczaić do spadków na poziomie pięćdziesiąt procent i no to jest, to jest smutna prawda. Jeżeli natomiast macie rodzinę, nie jesteście skłonni wytrzymać mocnych spadków na giełdzie, boicie się stracić swoje pieniądze, wtedy jedyną opcją inwestycyjną jest dobór spokojnych akcji, spo-, spokojnych firm, które pomimo jakichś krachów znacząco nie tracą, lub zakup indeksu S and P lub innych indeksów giełdowych notowanych na różnych rynkach. Innego wyjścia nie ma. Natomiast jeżeli Państwo jesteście zainteresowani y, doborem akcji, informacji na temat akcji, analizą akcji czy doborem strategii, zapraszam do kontaktu. Oczywiście kontakt jest bezpłatny, czy to na mailu, czy na Skype'ie, na którym poruszymy wszystkie tematy. Y, wszystkie informacje są w opisie. Zapraszam do komentowania i no, y, czekam na, na odpowiedzi tutaj y, w kwestii wyceny. Jeszcze mogę na koniec dodać, że na, prawdopodobnie w najbliższym czasie ukaże się podsumowanie moich predykcji inwestycyjnych, które tam były już ponad trzy miesiące temu i podam nowe typy, według mnie ciekawe firmy, które w długim terminie mogą sobie świetnie radzić, w krótkim, również i w średnim, więc tutaj również powiem, co według mnie jest długi, co jest krótki, co jest średni termin. Więc zapraszam do obserwowania kanału oraz wszystkich mediów społecznościowych. Pozdrawiam serdecznie.
Chcesz być biedny? Pomiń tą reklamę. A więc jeśli jesteś przedsiębiorcą bądź planujesz otworzyć swój własny biznes, to właśnie dla Ciebie przygotowałem specjalną ofertę. Biblia Przedsiębiorcy jest to najpraktyczniejszy elementarz wysokowydajnego prowadzenia biznesu. Najskuteczniejsze kompendium wiedzy poruszające tematy takie jak nastawienie psychiki na sukces, wydajne zarządzanie biznesem, podstawy makro, jak i mikroekonomii, tworzenie podbojowej marki oraz produktu oraz sprzedaż niczym słynny wilk z Wall Street. Wszystko to w skondensowanej ilości stu stron pełnej merytorycznej wiedzy, która stworzy z Ciebie rekina biznesu. Koszt to jedyne czterdzieści dziewięć złotych. To mniej niż wydajesz na kretyńskie konsultacje u pseudogurów finansowych. Gwarantuję Ci, że po zapoznaniu się z Biblią Przedsiębiorcy, Twoje postrzeganie prowadzenia działalności gospodarczej zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni, a Ty dostąpisz wiedzy, którą posiadają tylko nieliczni.